I znaleźliśmy się w wieku, trudna rada, że się człowiek przestał dobrze zapowiadać.
Ale za to z drugiej strony cieszy się, że się również przestał zapowiadać źle. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, a w sercu ciągle maj. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już on na głowie, już nie to zdrowie, a w sercu ciągle maj. I ta trwoga, i ta trwoga, trudna rada, że się nie wie, czy się człowiek dla dam nada.
Ale z drugiej strony chwili takiej wdzięk, gdy rozwieje dana dama taki lęk.
Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj, już on na głowie, już nie to zdrowia, w sercu ciągle maj.